O granicach się nie mówi, o granice się strzela. Tak powiedział Tomasz Garrigue Masaryk, pierwszy prezydent Czechosłowacji. I dzisiaj zabieram Was w miejsce, gdzie bardzo pokojowo usposobieni Czesi zbudowali potężną betonową granicę, ponad 10 tysięcy obiektów różnej wielkości, w tym te ogromne twierdze artyleryjskie. Militaria.pl, Joanna Lamparska, jedziemy dzisiaj do Czech. Popatrzcie, mostek wygląda na taki troszeczkę poszarpany. To jest wynik eksperymentów, jakie Niemcy robili tutaj w styczniu 1943 roku. Mianowicie ze 100 metrów walili w to miejsce pociskami niewybuchającymi po to, żeby zobaczyć, jak ten beton się zachowa w razie, nie wiem, jakichś działań wojennych, do których tutaj <laughs> nigdy nie doszło. A potem z odległości 400 metrów strzelali z moździerzy i te ładunki już wybuchały, no i tak to wygląda. Ale tak naprawdę dopiero w latach 70. Czesi to wszystko po prostu zabezpieczyli, żeby turystom późniejszym nie spadło to na głowę, no bo dopiero w 1969 roku ten obiekt został odtajniony. Niewiele osób zdaje sobie z tego sprawę, że wzdłuż naszej dzisiejszej granicy z Czechami znajduje się potężna betonowa granica. 9 tysięcy, ponad 9 tysięcy tak zwanych lekkie opewnieni, czyli lekkich bunkrów, ciężkich, chociaż Czesi chcieli tu zbudować ich ponad 1200 i do tego potężne twierdze artyleryjskie, które częściowo są dzisiaj udostępnione do zwiedzania. My wybraliśmy tę może nie najciekawszą, ale z pewnością najchętniej odwiedzaną przez turystów, żeby dać Wam taki lekki przedsmak, jak to jest. Dobrošov. Dobrošov leży bardzo blisko Náchodu, więc od granicy zaledwie parę kilometrów, a powstał podobnie jak te wszystkie inne tutejsze budowle z powodu pewnego agresywnego gościa z wąsikiem, czyli Adolfa Hitlera. Czeski pomysł na niemieckiego wroga był następujący. Tutaj zainstalowany był Mauser, tutaj peryskop, więc wróg podchodzi, A tutaj mamy otwór na granaty. No i ten wróg podchodzi, wrzucamy granat i jak tu mówił nam pan przewodnik po czesku, i Niemiec zgubiony. Kiedy Hitler dochodzi do władzy, chce zagarnąć cały świat, także Czechosłowację, a szczególnie chodzi o te tereny, gdzie mieszkają Niemcy sudeccy, to jest tuż przy granicy z III Rzeszą. I wtedy Czesi postanawiają, że rozpoczną spektakularny projekt budowy tej betonowej granicy. To jest wielki projekt, ale nie jakaś nowość w tamtych czasach. Przecież powstała już linia Maginota. Czesi wymyślili sobie to tak. Nie będą się tu bronić, natomiast w jakiś sposób opóźnią ewentualne działania agresora, wycofają się w tym czasie na Słowację i będą tam czekać na ruchy sojuszników. Ale wiecie, jak to jest z sojusznikami. W 1935 roku zaczyna się budowa tej granicy, ale w 1938 roku na konferencji w Monachium Hitler dogaduje się z innymi krajami, że będzie sobie mógł zabrać część Czechosłowacji, na której mieszkają Niemcy sudeccy. I tak rzeczywiście się staje, a potem w 1939 roku Hitler już bierze prawie wszystko bez jednego wystrzału i sojusznicy się na nic nie przydają, a ta wielka betonowa granica pozostaje nietknięta tak naprawdę i wtedy dopiero przejmują ją Niemcy i zaczynają tutaj te swoje różne eksperymenty. Tutaj w Dobroszowie jest mnóstwo eksponatów, które związane są z historią tego miejsca. To jest rechlik, czyli to, czym strzelano właśnie do tych betonowych ścian, czego używali Niemcy. Oczywiście taki obiekt musiał mieć również wyjście ewakuacyjne i to jest ono zabezpieczone, zawalone kamieniami, żeby jakiś turysta się tam nie zaplątał. 3,10 metry i tędy można było się po prostu niepostrzeżenie w razie już trudności wydostać. Spójrzcie na tę klatkę schodową, to naprawdę robi wrażenie. Jeszcze mi brakuje, no, ze 190 schodów. Tak jak mówiłam, ten obiekt miał kosztować około 34 milionów koron czechosłowackich. Gdyby go całkowicie uzbroić, to byłoby to 90 milionów, a górnik tutaj zarabiał 1000 koron czechosłowackich miesięcznie.
Więc wyobraźmy sobie, jak wyglądała budowa takich obiektów. Puste pola, łąki i najpierw górnicy robią takie głębokie szyby, jak ten. Wynoszą urobek w bardzo prosty sposób. Tutaj są takie jakby platformy i oni po prostu przerzucają z jednej platformy na drugą ziemię i dopiero wokół tych szybów zaczynają powstawać te wielkie konstrukcje. Niemcy przejmują tak naprawdę potężne dzieło artyleryjskie, bo tu w Dobroszowie Czesi chcieli stworzyć 7 elementów połączonych tunelami pod ziemią. Udało im się przez ten krótki czas zbudować jedynie 3, ale zobaczcie, co to jest za miejsce. Te schody, którymi właśnie schodzę, wiodą 40 metrów pod ziemię, jest ich 226, a tu dookoła różne pomieszczenia dla wojska, oczywiście od tych najprostszych, jak toalety, miejsca do odpoczynku, po te, które mają ogromne znaczenie militarne dla tego obiektu. Reżyser powiedział mi, zrób wejście na Wołoszańskiego, nie wiem, czy mi się uda. Kiedy budowane są te podziemia, wszystko musi być w absolutnym sekrecie, ponieważ tuż za granicą mamy Niemców. A oni obserwują to, co robią Czesi przez lornetki, budują specjalne drewniane wieże, żeby patrzeć na to, co tam się dzieje. Czesi obawiają się również samolotów zwiadowczych. W związku z tym wprowadzają zakaz na całym terenie. Nie można tu sprzedawać map, ani widokówek, żeby przypadkiem ktoś czegoś nie napisał. W ogóle wszystko jest absolutnie zamaskowane, tajne, prawie że niedostępne. A tutaj do wnętrza będą mogli wchodzić tylko Czesi i tylko Słowacy. Żadnych Niemców, żadnych obcokrajowców. W dzisiejszych czasach, kiedy niektórzy budują domek jednorodzinny, rok albo czasami dwa, ten wielki kompleks, prawie 2 kilometry podziemnych tuneli i mnóstwo hal, Powstał w ciągu zaledwie 12 miesięcy. Dobroszów zaczął być budowany we wrześniu 1937 roku, a w 1938 roku po konferencji monachijskiej przejęli go już Niemcy i to, co tutaj widzimy, to jest stan tego obiektu z 1938 roku. To jest po prostu kapsuła czasu. Teraz zgadnijcie, ile ludzi przy tym pracuje. Na początku jest tutaj zaledwie 450 robotników, a pod koniec, to znaczy przed tą przerwą budowy, jest ich 960, czyli to jest tak naprawdę bardzo niedużo. W Dobroszowie miało stacjonować 572 żołnierzy i oni jakby pracowali na zmianę, czyli ten, który tutaj spał na pryczy, kiedy wstawał, oddawał miejsce koledze. Pewnie niektórym z Was te podziemia kojarzą się troszeczkę z międzyrzeckim rejonem umocnionym, ale przypominam, jesteśmy w Czechach, tuż przy polskiej granicy, w Dobroszowie koło Nachodu. I kiedy w 1938 roku Niemcy przejmują te podziemia, po prostu, jak to zawsze tak jest, wybierają stąd, co się tylko da. Do Nachodu zostaje ściągnięty specjalny dźwig, który ma przerzucić wieże pancerne razem z przedpancerzem. One ważą prawie 150 ton. I to wszystko, co stąd zabierają Niemcy, zostanie potem wykorzystane na linii Zygfryda. I dopiero w 1969 roku ten obiekt zostaje odtajniony i nareszcie mogą tu wejść pierwsi cywile. A teraz gratka dla urbexowców, dla poszukiwaczy, bo tu za tym zawałem jest wejście do częściowo zawalonego tunelu, który prowadzi do kolejnej części twierdzy, do Jastrzębia, ale niestety my dzisiaj nie mamy na to pozwolenia, ale wrócimy tutaj, bo trzeba mnóstwo papierów załatwić, żeby tam się wczołgać. Ja jestem Joanna Lamparska, to je pan Michal Jakolbek.
Tak, já jako průvodce tady na Dobrošově vás srdečně jakoby polské turisty vítám tutaj. Rádi vás tady uvidíme, můžeme vás tady provést, ukázat kus československé historie, abyste věděli, jak my jsme byli připraveni k obraně naší republiky a bohužel situace politická se vyvinula tak, že nám nebylo dovoleno se bránit. Aspoň uvidíte ukázku československého opevnění a znovu vás rádi uvítáme tu na Dobrošově a jste tady srdečně vítáni. Děkuji.
Ahoj.
Ahoj.
Tam z góry, podziemnym tunelem, który ma kilkaset metrów, doszliśmy do baterii pancernej Zeleny. Ta nazwa bierze się od właściciela tych ziem, który je oddał bądź sprzedał na budowę twierdzy artyleryjskiej. Tutaj w Nachodzie podobno co druga rodzina to Zeleny, więc każdy jest z tego dumny. Więc wyszliśmy tu na dole, idąc stamtąd totalnie pod ziemią.